No cóż, no na pewno zagraliśmy dzisiaj z, wydaje mi się, z dużo lepszą drużyną na, na, na dzień dzisiejszy, przynajmniej w tym dniu. Błonianka była zdecydowanie lepszym zespołem, aczkolwiek yy, gdzieś tam ta taktyka w głowie, bo wiedziałem, że, że, że będzie drużyna, która będzie chciała grać do przodu zdecydowanie. Yy, praktycznie runęła w gruzach od samego początku, gdy straciliśmy bramkę po stałym fragmencie, wtedy musieliśmy się otworzyć, pójść bardziej do przodu, a, a wiadomo, czym się charakteryzuje polska piłka. Przede wszystkim w kontrataku, no i to Błonianka szybko wykorzystała, wychodząc na dwa zero, praktycznie otworzyli sobie już zdecydowanie wynik. W dalszej części gry, a szczególnie od początku drugiej połowy, próbowaliśmy gdzieś tam nam nawiązać, nawiązać równorzędną walkę, wręcz nawet długimi fragmentami mieliśmy przewagę. No cóż, w szatni powiedziałem chłopakom, że jeszcze nic straconego, że gdzieś tam w przypadku strzelenia szybko tej bramki kontaktowej mogłoby to się jakoś, jakoś odwrócić. No uważam, że tutaj sędzia trochę się nie, po, nie popisał w sytuacji, w sytuacji, gdzie Klement Kłabe miał, wygrał pozycję z dwoma zawodnikami przy linii końcowej, no i został po prostu powalony moim zdaniem. No nie wiem, mamy materiał filmowy, więc trzeba to przeanalizować. Moim zdaniem był ewidentnie karny w sytuacji, gdzie, gdzie było dwa zero, wtedy bramka, ewentualna bramka kontaktowa mogłaby rzeczywiście chłopców uskrzydlić i, i różnie w dalszym toku tego meczu mogło się, mogło się to skończyć. Ale niestety no, to, co nie zostało gwizdnięte <laughs> dla nas, gdzieś tam w niedługim czasie Błonianka wykorzystała jedną z kontrataków, przy okazji jeszcze błąd obrońcy. Strzeliła na trzy zero, praktycznie wtedy to już było po meczu. Chwała chłopakom za to, że jeszcze chcieli walczyć o honorową bramkę i gdzieś tam w końcówce tą bramkę zdobyliśmy.
No tak, no to mecz taki, jakiego się spodziewaliśmy. To yy, tak jak mówiłeś, trudny przeciwnik, yy, trudny mecz, yy, ale na, yy, ale na naszą korzyść, o tak powiem. Udało nam się zrealizować w większości to, co sobie zaplanowaliśmy.
Ogólnie trzeba pochwalić naszą grę w obronie. Na przykład wybrany przez kibiców zawodnik meczu Daniel Zdziszyński. Dobrze to wyglądało, dużo piłek wygrywaliśmy.
No Daniel yy, po pierwsze jest dobrym zawodnikiem, świetnym zawodnikiem, więc yy, też nie dziwię się, a, a jeśli chodzi o, o grę defensywną całego zespołu, wyglądało to poprawnie, choć mnóstwo przed nami pracy, mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Nie, też nie wyróżniałbym tylko jednego zawodnika, o tak jak, jak Daniel, choć szanuję wybór kibiców, a, ale cały zespół zasłużył na, na, na słowa uznania po tym meczu.